Cześć, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie szybko. Zobaczcie, przyjechały nowe Yanosiki. Tym razem to Yanosik D V R, co od razu zdradza, że jest to nie tylko ostrzegacz o fotoradarach policji, ale również nagrywarka, wideorejestrator. Nagrywa to, co jest przed samochodem. Odpakujemy szybko, to nie będzie jeszcze, słuchajcie, test. Nie będę dokładnie jeszcze sprawdzał, jak to, jak to działa. Chciałem wam tylko pokazać samo urządzenie. No i fakt, że już mamy to u siebie w ofercie, w sprzedaży. Bardzo ładny sześciocalowy ekran. Odpalmy aplikację. No i już działa Yanosik. Pełna funkcjonalność, tak jak znacie ją ze swoich smartfonów czy tableta. Przyciski tutaj główne, plus do tego funkcja nagrywania trasy. Nie będę się teraz tym bawił, na testy przyjdzie jeszcze czas. Chciałem Wam tylko pokazać, że jest nowy Yanosik już dostępny. Zapraszam do naszego sklepu i trzymajcie się do kolejnego filmu. Cześć!